Czyli boisko przy szkole podstawowej numer jeden. Usłyszałem, że w ramach realizacji projektu osiedla fabrycznego i boisko <clears throat> na energetyków Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer jeden. Z tym, że pamiętam, panie prezydencie, że na temat tych boisk to, no to mówimy kilka lat. Oczywiście w międzyczasie yy, miasto wybudowało kilka innych, tak jakby w tym roku nawet z okazji dwustudiwudziestolecia <clears throat> boisko wielofunkcyjne w Rozwadowie, o którym jakoś tak, no nie wiem, czy ktoś podziękował, czy nie, ale ono zostało wybudowane i to stało, i to stało się faktem. Natomiast dobrze by było, aby praktycznie przy tych dwóch pozostałych szkołach, chyba ostatnich, panie prezydencie, to zadanie zostało wykonane, bo, no bo tam jest taka potrzeba. Jest olbrzymia potrzeba na osiedlu Hutnik i, i chyba nikt y, nie podchodzi negatywnie do tego i każdy wie, że tam praktycznie nie ma innego miejsca, na którym młodzież czy dzieci mogliby czas spędzać po południu czy, czy w ramach godzin lekcyjnych, w ramach realizacji wychowania fizycznego. Brakuje również tego zadania, o którym mówimy od kilku lat, tego budownictwa tymczasowego. To nie są duże kwoty finansowe, natomiast tak jak mówiłem na tym posiedzeniu Komisji Budżetu, moim zdaniem to pomoże częściowo odkorkować ten zator finansowy, który jest w ZAB-ie po zadłużeniu. I drodzy Państwo, taka jedna dygresja w dalszej części, w końcowej części dzisiejszego posiedzenia sesji mamy kolejne rozkładania na raty zadłużeń czynszowych. Ja Państwu tylko powiem jedno, że ludzie zwracają się z tym generalnie w dziewięćdziesięciu procentach czy więcej wtedy, kiedy komornik puka do drzwi, kiedy jest po wyroku eksmisyjnym. Wtedy znajdują się tam te dziesiątki tysięcy złotych czy inne. Natomiast to też świadczy o tym, że jakby jest mała presja ze strony gospodarza na egzekwowanie tych kwot. Natomiast to budownictwo, ono nieduża kwota, tak jak kilkakrotnie rozmawialiśmy i, i nawet było spotkanie z przedstawicielami firm, które byłyby gotowe to realizować, to to jest poniżej miliona złotych. To jest kilkaset tysięcy złotych. Natomiast moim zdaniem, panie prezydencie, i zdaniem też innych radnych, pozwoli to odkorkować, odkorkować częściowo ten dług w ZAB-ie i to będą kolejne pieniądze.
Cieszy mnie, że pan przewodniczący klubu PiS Nadbereżny zobaczył w końcu dotacje celowe na funkcjonowanie przedszkoli. Natomiast brakuje mi jednego, realizacji deklaracji pana radnego Webera, który powiedział, że jak te pieniądze będą, to on przeprosi rząd i innych radnych. Tak deklarował w ubiegłym roku. Deklarował w tym roku, jak ten program wszedł. Tak było, ja to pamiętam, <clears throat> ale ponieważ pan tego nie realizuje, to powiem, nie brzmi to jako jakaś tam realizacja polityczna. Tak, to zostało zrobione. I te pieniądze, i te pieniądze są. I dobrze, że te pieniądze są. Yy, wracając do tych boisk, panie prezydencie, chciałbym prosić o to, aby odpowiednie służby zainteresowały się stroną Ministerstwa Sportu tak zwanymi inwestycjami terenowymi ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. Być może, że pomoże to w skonstruowaniu takiego układu jakby wspólnotowego, że ze strony miasta wydatek ten finansowy będzie, będzie mniejszy. To, że kampania przedwyborcza się zbliża, no to, to, to chyba tak usłyszeliśmy, że ona praktycznie za chwilę, za chwilę dochodzi. Natomiast, <clears throat> drodzy Państwo, drodzy mieszkańcy Stalowej Woli, ta kampania jak się teraz zaczęła, to ona za rok się skończy. My wrócimy do rzeczywistości, a zresztą każdy dzień jest jakąś rzeczywistością. I tą rzeczywistością jest to, co na co dzień widzimy. I o tych rzeczach, które zostały zrealizowane i mówił pan prezydent Szlęzak, no to one są i to widać i mieszkańcy to widzą, to dostrzegają. Pan Szlęzak, tak jak państwo wiecie, nie był i nie jest moim jakimś takim ulubieńcem. I tak jak wspominałem, wspominałem kilka razy, wolałbym, aby miał charakter bardziej konstruktywny do, do wymiany poglądów, do rozmów. Natomiast jest efektywny. I póki co jest prezydentem miasta. W kilkudziesięciu procentach, osiemdziesięciu procentach pod tymi zadaniami, które są wpisane, będziemy je realizować. A że generalnie zawsze mamy niedosyt, to jest tylko taki mój apel też do Państwa radnych, aby te zadania kluczowe, o których mówimy i które nie są duże, i do prezydenta, abyśmy o tych zadaniach pamiętali i przy jakichkolwiek zmianach, które będą w budżecie, abyśmy najpierw te zadania widzieli jako priorytetowe, o których tak mówimy, że one będą priorytetowe. Tylko chodzi o to, aby pamiętać. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Denaj w kolejności.